Witam serdecznie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. A do dzisiejszego odcinka przygotowałem trzy wygrane zdrapki. Mega Pensję, która miała wczoraj swoją premierę. Kupiłem dwie zdrapki, jedna okazała się przegrana, jedna jest wygrana. Owocową eksplozję oraz Paradiso. W Paradiso już mam 15 zł i jeszcze 9 pól do zdrapania. Paradiso, zaczniemy od Paradiso. Mega Pensja będzie, <laughs> przepraszam, na końcu, a w środku owocowa eksplozja. Ja, drogi widzu, oczywiście dziękuję za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę i zachęcam oczywiście do subskrypcji. Za wszystkie subskrypcje z góry bardzo, bardzo dziękuję. Zdrapka z numerem 20. W tym miejscu mamy już 15 zł i przejdźmy dalej do zdrapywania. Trochę cień pada, ale kolejny symbol to jest delfin. I zobaczmy, czy delfin jest na pewno, jak to zawsze są te. Ja może ciutkę przybliżę. Zobaczymy, czy będzie to lepiej. Ok. Może nawet za blisko. Dobrze jest. W tym miejscu mamy delfina. Powoli przejdźmy dalej. W tym również jest delfinek. Mało drapie tych zdrapek, bo jest mało wygranych. Ja oczywiście mam mało wygranych, no bo ktoś może ma więcej. Kolejny symbol to jest... Co to jest? Moment. Wodolot. O, jest wodolot, wow. To zaraz. Jak tam było 15 i tu jest 15, to już jest 30 zł. O, superowo. No jest, okej. No to, ale jeszcze mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, kolejny symbol to... Ja może ciutkę jednak oddalę, bo mi ostrość nie łapie. No ta kamera to jest jaka jest, to nie jest jakiejś klasy wysokiej. Dobra, co to mamy? Mamy parasol. Jest w tym miejscu parasol. Również w tym miejscu parasol. Czy jest jeszcze parasol? Nie widzę parasola. Kolejny symbol to jest... <laughs> Przepraszam, jakaś gwiazdka. Czy gdzieś jest gwiazdka? Jest w tym miejscu gwiazdka. I nie widzę więcej gwiazdek. Jak coś przegapię. O, tutaj to mi się często zdarza coś przegapić. Kolejny symbol to nutki. Czy są nutki, tak żeby coś pokryły? Mamy nutkę w tym miejscu. Więcej nie widzę. 4 symbole do końca. Motyleczek. Jest motylek w tym jednym miejscu. Oraz tutaj.
Dobrze, kolejny symbol to piłka. Mamy piłkę jedną. Tutaj mamy piłkę drugą. I gdzieś jest trzecia piłka, patrzę szybko. Nie widzę trzeciej piłki. Dwa symbole do końca. Przedostatni symbol to słoneczko. Słoneczko jest tutaj w tym miejscu. Nic tam nie otwiera. I więcej słoneczka nie ma. No i sprawdzamy ostatni symbol. Mewa. Mój ptaszek tak zwany. Ja to sobie mówię ptaszek. Ok, jest jedna mewa. No i więcej mewy nie widzę. Czyli mamy 30 zł w zdrapce Paradiso z numerem 20, a 30 zł to powinny być kontrolne 3 razy N, a jest tak, 3 razy N. No to powiem szczerze, bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła ta zdrapka. Kolejna zdrapka to owocowa eksplozja z numerem 4. Jest jedna utworzona linia i został nam jeden symbol do końca. Sprawdzam, jaki to jest symbol. To jest arbuz. Arbuz, arbuz, tutaj i tutaj. No to nam nic już więcej nie otwiera, także sprawdzimy od razu, jaka jest wygrana. 5 zł. No. Zwrot, zwrot, zwrot. Y jest Y, jest Y, tak. Ok. I teraz właśnie zdrapka Mega Pensja. Tutaj możemy wygrać 250 tysięcy od razu i 5 tysięcy przez 5 lat. Dobra. Mamy 47 już utworzone. Pod sobą nawet jest zdrapka z numerem 10. Tak jak mówiłem, dwie kupiłem. Sprawdzamy dalej. 36 nie ma. Kolejny symbol to jest 15. Jest 15. Wow! Mega pensja. Oj, widzę, że coś grubo dzisiaj. No miałem takie dwa odcinki, jak oglądacie, to wiecie właśnie, że same zwroty były. No, było kiepskawo, no ale teraz jest dobrze. Siódemeczki nie ma. Kolejny symbol to, znaczy symbol, liczba 29, której również nie ma. <clears throat> Mamy 34, nie ma. Może szybciej trochę, bo ja to taki wolny jestem w tym drapaniu. Jest, 47, kolejne. Wow!
31 nie ma. Zdrapkę kupiłem rano o 6:30. Przed pracą. Mogłem sobie wybrać, bo byłem pierwszy. Jest 48. Pięknie. Oj, drodzy widzowie. Super. Już zdrapka jako tako, faktura jej taka średnia i w ogóle. No ale no co, trzeba jej oddać, że już dała sporo. 33 nie ma. Kolejna liczba to 13. Również nie ma. Co? Przydałby się jeszcze napis pensja 1. To by było super. Jest kolejne 47. O lolo. Mamy 46, nie ma obok, ale co tam, niech sobie będzie obok. Tutaj mamy 16, nie ma. Mamy 41, nie ma. I ostatni, co jest? Dwójeczka. No to dobra, sprawdzamy. Czyli tak, sprawdzamy wygrane w megapensji. Wow, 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 zaraz było 47. No to sprawdzam wysokość wygranej. 10 zł. Później było 15. 10 zł, to już mamy 20. 22 nie było, 7, 29, 34, 47. 10 zł to jest 30. Kolejne 47. To mamy 10. I później co? Już chyba nie było, czy było? 46 nie było, 16 nie było, 41 nie było i 2. Czyli wychodzi na to, że jest 40 zł. Nie wiem, czy coś przegapiłem, czy mam nadzieję, że tak, sorry, ale sprawdzę jeszcze szybciutko. 20, 2, 7, 29, 34, 47, to już było, 31, nie 48. Tak, przegapiłem. Wow. Jest dyszka, czyli mamy 50 zł. Dwie zdrapki kupiłem i jest 50 zł. Kontrolne jeszcze gdzieś sprawdzimy, żeby nie było. Jest JJJ. Jest 50 zł. O, drodzy widzowie, dzisiaj jest piękny, szczęśliwy dla mnie odcinek z wysokimi wygranymi. Ja bardzo Ci, widzu, dziękuję, że oglądałeś ten odcinek. No było warto chyba, tak? Było warto na pewno. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam Cię serdecznie. Słyszymy się w kolejnym odcinku. Cześć!